Bogiem jest strasznie długa i ten Pan Bóg jest bardzo cierpliwy w moim życiu. Wydawało mi się, że jestem zawsze blisko Niego, ale tak naprawdę dopiero w tym kościele mm, ta bliskość moja y, zaistniała taka właśnie, jaka powinna być, bo w kościele udzielałam się, robiłam różne rzeczy, uczynki właśnie, które nie dawały mi tego, może taką krótkotrwałą jakąś radość. Aż w końcu doszłam do wniosku, że coś się musi w moim życiu zmienić radykalnie. Więc zaczęłam się w nocy modlić. Miałam wtedy też takie jakieś tam załamania rodzinne, że tak powiem. I chodziłam po korytarzu w nocy i mówię: Boże, tnij to wszystko, co jest śmieciem w moim życiu, to wszystko, co jest złe, co jest mi niepotrzebne, odetnij.
To jest moja, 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 przepraszam, ale ja z niej piłam.
Wiem, że będzie bolało, ale trudno. I poczułam taką lekkość po tej modlitwie i zaczęło się cięcie. <laughs> Byłam tak zdziwiona, że o takie obszary życia Bogu chodzi, że poodcinał mi naprawdę wiele rzeczy, na których ni- nigdy bym nie zwróciła uwagi. Pierwszym to było, już tu tam kiedyś mówiłam, że sobie jeździłam bez uprawnień, bo miałam no, zatrzymane za punkty przez sześć lat. <clears throat> A potem już zapomniałam, że nie mam, po prostu sobie jeździłam i tyle. No to pierwsze co, to mnie policja złapała i <laughs> od razu zrobiłam prawo jazdy w ciągu miesiąca, zdałam egzaminy wszystkie za pierwszym razem. To ja wiedziałam, że to jest działanie Boga. On, on mi to odebrał, tą, tą właśnie taką, ten mój, nie wiem jak to nazwać, yy, oszustwo, no bo to chyba tak to trzeba powiedzieć, ale mi dał w zamian szybko yy, o wiele więcej, bo po prostu nie było to dla mnie żadnym problemem zrobić to, co trzeba było. No, poszłam nawet dalej, ale to już nie ma z tym może nic wspólnego, a może ma, nie wiem, bo to też nigdy nie, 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 nie myślałam o tym, że będę takie rzeczy robić jak teraz. <clears throat> I tak po kolei zaczął Bóg porządkować w moim życiu różne rzeczy. Ja na przykład, nie wiem, to, że też Kacper jest, no ja się modliłam bardzo długo o dziecko i w ogóle tego dziecka nigdy nie, nie zaszłam nawet w ciąży, więc no już sobie pomyślałam, że już pewnie będę no, taką osobą bez dziecka. Natomiast wtedy, kiedy jakoś, nie wiem, odpuściłam, <laughs> okazało się, że jednak Boże plany były inne. No i wszyscy mówią, a bo w takim późnym wieku to to dziecko może być takie. Ja mówię, trudno. Ja się cieszę z każdego dnia, naprawdę, słuchajcie, dziękowałam Bogu każdego dnia, że ja jako kobieta mogę czuć w sobie nowe życie. To było, jak ktoś ma więcej dzieci, to tego nie docenia, a jak ktoś tak pragnie i jest w końcu, to jakie by nie było, chociaż będzie żył jeden dzień, cokolwiek, no to mm, to było takie, no, mm, dla mnie ważne, że po prostu ym, cała ta ciąża to była dla mnie no, no, jednym wielkim szczęściem. Każdy dzień cudowny. No, oczywiście książkowa. Urodził się piesek, no.
Jest bardzo ważny w moim życiu i po prostu to, co dzisiaj zrobił, no, jest dla mnie bardzo, bardzo też istotne. Też wzmacniał się tym, że w tym kościele jest inaczej, że może rozmawiać z Bogiem bezpośrednio. Budowaliśmy się tym. I każde nabożeństwo, jeżeli nawet nas nie ma, to oczywiście słuchamy, bo jest dla nas bardzo ważne. Każde słowo, Tomka słowa, ja tak ryczałam na pierwszych nabożeństwach. Ja nie mogłam po prostu tego słuchać tak obojętnie, bo to wszystko było o mnie. To wszystko było do mnie.
Dla mnie.
To po prostu mnie tam orało w środku i budowało, więc ta wspólnota tutaj jest niesamowita. Na dodatek jest to dla mnie bardzo ważne, że jest wszystko oparte na Biblii, bo szukałam kościoła we Wrocławiu i, i wiele rzeczy tam gdzieś mi się nie podobało. Jakieś tam czyjeś, no świadectwa też są ważne, natomiast tutaj zawsze, z, zawsze schodzimy do źródła i stąd czerpiemy temat, stąd, stąd czerpiemy przesłanie. Myślę, że dla każdego tam jest to słowo, które Bóg przekazuje w każdą taką, no, w niedzielę, w niedzielne spotkanie. Więc ja się bardzo cieszę, ten chrzest, jak mi kiedyś powiedział kolega, że musisz się ochrzcić. Ja mówię, ale ja już jestem ochrzczona, ja nie będę się dwa razy chrzcić, jest jeden chrzest, jeden Bóg i wystarczy. Nie myślałam, że przyjdę do tego miejsca, że będę chciała, żeby być ochrzczona. Jest to dla mnie niesamowite przeżycie. Taka jestem dzisiaj inna. Rano byłam podekscytowana, jakoś tak nerwowa, a teraz to gdzieś, nie wiem, jestem taka zawieszona między niebem a ziemią chyba. <laughs> Bardzo dziękuję Wam wszystkim, że jesteście tacy kochani i że mogę na Was liczyć, że się wspólnie możemy śmiać, bo to jest też ważne, że nie ma tutaj takiego, nie wiem, takiej fałszywej pobożności, tylko każdy otwiera to swoje serce i tak jak już wcześniej było powiedziane, nie boimy się dnia jutrzejszego. Jeszcze odnośnie na przykład Kacpra, kiedyś byłam na takim spotkaniu kobiet, <clears throat> no i te kobiety tak ciągle te dzieci, bo to, to. Ja mówię, słuchajcie, ja się nie boję. Kacper może iść wszędzie, gdzie tylko chce. Ja tylko polecam go Bogu i wiem, że się nic nie stanie. A jak się stanie, no to ja i tak bym mu nie pomogła. Po prostu Bóg nad nim czuwa i ja śpię spokojnie, naprawdę. Po prostu yy, nie zamartwiam się o to, że tam, nie wiem, nie przyszedł jeszcze, no, no widocznie przyjdzie później. Przez tyle lat Bóg czuwa nad nim i też mu za to bardzo dziękuję. Każde teraz zdarzenie, każde jakieś ważną ważne rzeczy w moim życiu. Ja wszystko poświęcam Bogu i wiem, że no, jeżeli coś nawet nie idzie po mojej myśli, bo zaplanowałam tak, a jest inaczej, to wiem, że to jest wola Boża. Ona jest taka i na pewno Bóg chce z tego zrobić więcej dobrego, niż mnie się wydawałoby. Więc y, żyję z Bogiem, dzięki Wam y, wzrastam tutaj i, i jestem naprawdę bardzo szczęśliwa, że, że się dzisiaj ochrzciłam i że mogę być jeszcze bardziej z Wami. <laughs> Dziękuję bardzo.
No.